W Toruniu odbyły się w weekend uroczystości z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Chór z zespołu szkół nr 16 wykonał jedną z żołnierskich pieśni Ponurego. Odśpiewano też rotę. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych to święto państwowe obchodzone od marca 2011 roku z inicjatywy prezydenta Lecha Kaczyńskiego, które upamiętnia żołnierzy podziemia niepodległościowego i antykomunistycznego, stawiających opór próbie sowietyzacji i podporządkowaniu Polski Związkowi Socjalistycznych Republik Radzieckich w latach 1944-61.
Wszyscy zgromadzeni w tym miejscu, które swą scenerią w jakiś tam sposób również nawiązuje do tego wszystkiego, co działo się w Polsce po 1945 roku. Tak jak powiedział pan magister, od 2011 roku decyzją Parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej obchodzimy 1 marca Narodowe Święto Pamięci Żołnierzy Wyklętych. To była inicjatywa prezydencka świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Parlament, Sejm i Senat przyjął stosowną ustawę.
Żołnierz wyklęty. Pan porucznik Albin Rybka, wystąp. Postanowieniem Zarządu Głównego Związku Narodowych Sił Zbrojnych pan Albin Rybka został odznaczony medalem pamiątkowym 75-lecia NSZ.
O wręczenie medalu poproszę wicemarszałka Senatu, pana Jana Wyrowińskiego.
Pierwszy dzień marca jest dniem szczególnie symbolicznym dla żołnierzy antykomunistycznego podziemia, bowiem tego dnia w 1951 roku wykonany został wyrok śmierci na kierownictwie czwartej Komendy Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość.
Nawet jeśli ludzie przestaną mówić, to nie przestaną mówić miejsca, w których ludzie w dawnych czasach, nie tak dawnych czasach, nasi rodacy, bohaterowie oddawali życie. Tu za ścianą, za tym murem na przykład. Są wciąż piwnice odkrywane w Warszawie, w innych miastach, gdzie podczas remontów odnajdywane są ślady, które pozostawili po sobie katowani, więzieni w tych miejscach nasi patrioci, nasi bohaterowie. Warto je dokumentować, robić zdjęcia, materiały, aby docierały do młodych ludzi, do szkół, bo rzeczywiście propaganda przez kilkadziesiąt lat była tak silna, że rzeczy, w które trudno uwierzyć, które trudno było zrozumieć, stawały się tak niemożliwe, iż przyznawano rację tym oprawcom, tym katom, którzy tą propagandę uprawiali.
Uroczystości w Toruniu rozpoczęły się w piątek, 1 marca pod tablicą przy ulicy Piekary, poświęconą pomordowanym żołnierzom AK. W imieniu miasta okolicznościowe słowo wygłosił zastępca prezydenta Torunia Zbigniew Fiderewicz.
Przychodzimy pod tą wymowną tablicę z mocnym przekonaniem, że bohaterów i patriotów polskich żadna siła nie jest w stanie wyrwać z ludzkiej pamięci. Dlatego z czcią wspominamy dziś żołnierzy nazwanych wyklętymi i tym wspomnieniem dzielimy się z całym Toruniem. Wiemy o tym, że piętno wyklęcia wyznaczało tragizm polskich losów powojennych. Stało się ono traumą całego pokolenia i niestety przyniosło także wielu osobom cierpienie lub śmierć.
Organizatorem wydarzenia było Muzeum Historyczno-Wojskowe, a współorganizatorami Urząd Miasta Torunia i Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego.